No.
Ale ci nie wyszło. No mówiąc tutaj kolokwialnie, dałem ci kosza.
No, dobra. Powiedzmy, że tak było.
A to nie dałem ci kosza?
Powiedzmy, że cię... No, powiedzmy, że cię poderwałam.
Nie poderwałaś, tylko podrywałaś, to jest różnica.
No, no dobrze, powiedzmy, że cię poderwałam.
Co, kto tam ci, kto tam ci jęczy w tle?
<laughs> Mój brat w G T A gra. W R P.
No, na pewno.
No serio.
To brzmiało, jakby twój tata był przy końcowym momencie gry, ale nieważne. Ale nie komputerowej. Tak było takie...
No to mój brat U P O.
Ta, i dlaczego twój brat tak y, oddechy łapie?
Bo uciekał przed policją chyba i... Nie, w ten...
No.
Y...
Sija.
O właśnie, coś tam gra sobie odgrywa, nie wiem.
Migusie pierdolony.
Nie wnikam.
Czemu kazał komuś stać jaja?
Bo to jest piętnastoletnie dziecko.
Pi- piętnastolatkowi pozwalasz na takie teksty?
Że ja co ja mam do tego?
Ja, jak to jest twój brat, kurwa, jak to, co masz do tego? A wy macie jeden pokój?
No. Niestety.
To jak ty się masturbujesz?
Mam swoje sposoby.
No, opowiedz, może tutaj też jest na czacie ktoś, kto ma, dzieli pokój z rodzeństwem.
<laughs> Nie, nie, nie. Nie, nie mam. A ty jak to zrobiłeś, jak z Kubą mieszkałeś?
Normalnie, ja, ja jak w więzieniu.
A, no widzisz. No to ty może opowiedz. Podziel się.
Nie,
Najwięcej kolegów pewnie jest, mają taki problem niż dziewczyn.
nie, po prostu mówiłem, że ma się odwrócić i tyle.
No to ja też tak mówię.
Nie, ale poważnie, mówisz, że masz swoje sposoby, jakie?
<laughs> Nie wiem, ja w przeciwieństwie do ciebie chodzę się myć na przykład.
A masz Słanek dwa konta?
Aha, czyli pod prysznicem.
No powiedz.
A to jest niekomfortowe, to gdzie tu, gdzie tu, gdzie tu jakakolwiek przyjemność, jak musisz, musisz się streszczać i gdzieś tam masz nie, niekomfortową pozycję.
Ale ja mam wannę.
No to nawet jeśli to tak dziwnie ci chlupa, no ojciec na pewno skumał, o co chodzi.
No nie, zobacz, nie skumali się.
Chlup, chlup, chlup. To można powiedzieć, że ty jesteś takim okrętem podwodnym. <laughs>
Ja tonę, tonę.
No nic, nieważne. Słuchaj, yy, dobra, bo do czego zmierzałem. Jak to jest? <laughs> Jak to jest?
No.
A to też jest dziwne bez kitu, że puszczasz rybę do wody, ale już... Dobra, jak to jest? Jak to jest, że podrywałaś mnie, ale ja ci, ja ci, no wiadomo, no dałem ci kosza, no bo...
No.
No bo ja po prostu jestem gejem.
No. No, ja rozumiem, no.
A potem zaczęłaś Kubę podrywać.
Nie poderwałam ani ciebie, ani Kuby.
Ale teraz myślę, że po prostu ty chcesz na siłę wejść w rodzinę Górniak, czy, czy, czy co?
Jakbym chciała, to bym to zrobiła, słuchaj.
<laughs> Jak?
No ale to napisie nie
<laughs> Byś zobaczył.
<laughs> Ta, to prawda. A ja bym się nauczył zaklęcia Alohomora. O, niesamowite.
No co?
Niesamowite.
Wuja się nauczył.
Niesamowicie. Słuchaj.
Dobra, wymień mi takie trzy cechy, na które kobiety zwracają uwagę wizualnie u mężczyzny, bo ja w tym, w tym roku zmieniam swoje życie.
Dopiero teraz zaczyna zmieniać?
Tak.
No dobra. No nie wiem, każda kobieta jest inna.
No dobra, no ale na co kobiety zwracają uwagę w wyglądzie na przykład?
No zależy. Ja na przykład zwracam uwagę na to, że mężczyzna był wyższy ode mnie. Nie mogłabym być z mężczyzną, który jest niższy.
Aha, czyli generalnie jak kobieta nie może być z mężczyzną, który jest od niej niższy, to jest to okej, bo ma do tego prawo, ale jak, ale jak mężczyzna nie chce być z kobietą, która jest grubsza, to jest złym człowiekiem, body shamerem, szowinistą i seksistą, tak?
No to nie o to chodzi, to są preferencje. No nie mówię, że nie mogła, no, źle powiedziałam.
No, no ale, no ale, ale dlaczego kobiecie wolno wybierać mężczyznę na podstawie wzrostu i nikt do tego nie ma problemów, to jest kurwa normalne, to, to nie jest w żaden sposób atakujące, skoro mężczyzna nie ma wpływu na swój wzrost, ale mężczyzna nie ma prawa powiedzieć, że dana kobieta jest dla niego za gruba, bo wtedy jest zwykłym chamem i prostakiem, mimo że ta kobieta może zmienić swoją sylwetkę.
No to ja nie odpowiadam za inne kobiety.
A uważasz, że tak powinno być?
Uważam, że każdy ma swoje gusta. Jeżeli ktoś nie chce być z grubą osobą, to z taką osobą nie będzie. Jeżeli ktoś nie chce być z niską osobą, to z taką osobą nie będzie.
No, no, no tak, to tak powinno być. A dlaczego, dlaczego to cenzurujecie jako kobiety?
No właśnie. Ja niczego nie cenzuruję, ja sama się śmieję, że jestem gruba. Więc no nie jestem w stanie odpowiedzieć ci na to pytanie, ponieważ to nie dotyczy mnie.
Ja nie uważam, że jesteś gruba.
No, na chwilę obecną siedzę w domu, nie mogę chodzić, więc trochę mi się pewnie przytyło znowu.
Ale nie, nie chodzi o to. W tych czasach po prostu nie można powiedzieć komuś, że jest gruby, nawet jak jest gruby.
A, no.
Ja nie wiem, czy jesteś gruba, czy nie jesteś. Nie, nie mnie to ocenię po prostu i tyle. Mnie bardziej zastanawia, czemu co chwilę jęki słyszę.
Mhm.
To już jest kurwa niepokojące.
<laughs> Nie wiem, bo on jest upośledzony, on już spać powinien, jutro do szkoły go zawożę.
Czyli tak się zajmujesz młodszym bratem, że pozwalasz mu przeklinać pod, pod twoim nosem, pozwalasz mu kurwa jęczeć i pozwalasz mu nie iść spać.
Słuchaj, jakbyś, jakbyś miał brata, który waży sto trzydzieści kilo i by ci przyjebał i byś leżał, to też byś się nie odzywał.
Czyli jest maśniutki.
No i to bardzo.
<laughs> O matko.
Dlatego ja zawsze mówiłam, że ja nie jestem gruba, bo mam porównanie, które siedzi obok mnie.
To bo, może po prostu wy macie rodzinnie grube kości i tyle.
Oczywiście, tak. Tak to właśnie jest.
To jest jedyne takie logiczne wyjaśnienie tej sytuacji.
No tak pewnie jest. Muszę się rodziców zapytać, czy tam genetycznie to nie jest.
<laughs> Ale to powiem poważnie, bo to, to, to nie, nie mówię tego prześmiewczo nawet, ale czym was karmili?
Wszystkim w sumie.
No nie, bo wiesz, no bo jakby nie, jakby nie patrzeć, no na, na wygląd dziecka, no to wpływ ma rodzic, nie? Później w, w dorosłości to my mamy sami wpływ na własny wygląd, ale no w dzieciństwie to, to rodzic nadzoruje tak naprawdę.
No ale ja do osiemnastego czy do siedemnastego roku, nie, do osiemnastego, do dziewiętnastego roku życia ja byłam szczuplutka. Ja miałam problemy, że ja niedowagę prawie miałam, tylko później mi się zaczęły problemy z tarczycą.
Nie dojebanie.
No dobra, ale, ale a twój brat?
<laughs> Nie dojebanie miałam. A mój brat, mój brat miał psychiczną zrazę jakoś do jedzenia. Obrzydło mu i on przestał w ogóle całkiem jeść większość rzeczy, zaczął jeść tylko tam na przykład dwa obiady mama mogła gotować, dwa śniadania i tyle.
Nie dojebanie ma.
Po prostu jakoś psychicznie mu się zraza zrobiła na głowie.
No miał zrazę, czyli, czyli nie jadł.
I tak mu zostało. No nie jadł wszystkich rzeczy, do niektórych rzeczy miał zraz po prostu, nie wiem jak to się odmienia. Miał taki uraz, o może tak.
A, czyli generalnie stwierdził, że on ma uraz do warzyw, od warzyw jeść nie będzie, ale lubi burgery.
No powiedzmy, że tak było.
To, to tak szczerze, to, to twój brat jest totalnym gigaczadem, jest mega inteligentny.
No nie do końca. No nie wiem, czy pięcioletnie dziecko jest aż na tyle inteligentne.
A to pięć lat miał, tak?
No tak.
Okej, myślałem, że to bardziej...
Nawet nie wiem, czy nie mniej.
Myślałem, że w wieku nastoletnim tak wykombinował.
Jak był mniejszy, to tak sobie wymyślił. Znaczy jak był malutki taki, to był chudziutki i wszystko jadł, a później właśnie coś mu się zrobiło i do sanatorium jeździł wszędzie i, i w sanatorium potrafił przez tydzień na przykład niczego nie jeść.
A tak ma do dzisiaj, czy nie?
Mhm. Znaczy więcej już je, ale nie, nie aż tyle.
A to dlatego się nie konsultuje z jakimś psy- psychiatrą?
Suck my dick.
Był. To powiedzieli, że to, że to oni mu nie pomogą, że on musi sam się przezwyciężyć.
Dobra, mega.
Czemu on w tle mówi suck my dick fucking nigga? Co to kurwa jest?
Kolejnego zwyczaju.
<laughs> Grawer.
No ale to nie jest usprawiedliwienie, kurwa, on ma piętnaście lat. Jakby, jakby mój piętnastoletni brat takimi tekstami walił, to mimo, że ja jestem, albo bywałem kontrowersyjny, to sam bym mu kurwa liścia sprzedał.
Chcesz przyjechać mu liścia sprzedać, bo ja się boję.
No nie, no nie chcę, bo mnie twój, mnie, nie, żywot twojego brata nie przejmuje, wiesz, to nie jest moja rodzina, ale ja bym mojemu bratu nie pozwolił coś takiego na przykład.
No widzisz, a ja nie mam nic do gadania. <laughs> Nie chcę być połamana na sorze.
A czyli u was w rodzinie przemoc jest normą, tak?
Oczywiście, że tak.
Mhm. Dobra, trzy cechy, na które kobiety zwracają uwagę.
Okej, okej,
Ale nie mogę się wypowiadać za wszystkie kobiety.
Kurwa, ale, ja, ale jesteś kobietą, no to wypowiedz się za siebie.
No to ja powiedziałam, że dla mnie ważne, żeby mężczyzna był wysoki. Żeby był zadbany w takim sensie, że się goli, myje, ładnie pachnie.
Proszę na
<laughs> I na przykład, nie wiem, no mi się podobają z brązowymi oczami faceci.
No to dlatego ją podrywałeś, dobra, czyli no ja jestem zawsze fresh, mam, mam ciemne oczy.
<laughs> Ta, no. Dlatego powiedziałeś, że zaczniesz się myć.
O, widzisz. A wysoki to od ilu się zaczyna?
No ja mam metr siedemdziesiąt trzy, więc tak metr siedemdziesiąt pięć to już jest git.
No, to wszystko jest jasne. No, widzę, że tutaj trzy cechy, które spełniłem na starcie. Okej, dlatego pisałaś. Hmm.
Oczywiście, tak.
Nawet cię brat wyśmiał. To się wyśmiał cię, bo to było na zasadzie, kurwa, myślała, że ma szansę, ale ja, ja wiesz co chodzi. No.
No cóż, przykro mi teraz.
Y, ty walentynki z kim spędzałaś?
Z walentynki spędzałam kosmetyczki z nikim. Kosmetyczki byłam. Z kosmetyczką.
A co, a ty, ty, ty nie umiesz sobie po prostu chłopaka znaleźć, czy co?
Ale ja nie chcę. Ja uważam, że jestem samowystarczalna i na chwilę obecną...
No nie pierdol, ale nie kłam, nie kłam, proszę, nie kłam.
Ale ja nie muszę kłamać. Ja po prostu uznałam, że, że nie masz sensu. Nie ma sensu po prostu i na chwilę obecną skupiam się na nauce i na rozwijaniu się, jeżeli chodzi o, o zawód. Chcę znaleźć normalny zawód, chcę się dorobić czegoś, a nie, a nie szukać faceta i zajmować się facetem.
Stary, ży żyjemy w takich czasach, że pieniądze już nie mają znaczenia, daj spokój.
No, nie powiedziałabym. Znaczy nie są najważniejsze, ale nie powiedziałabym, że nie ma znaczenia.
No to właśnie, a z chłopakiem nie możesz się rozwijać? Przecież to, to chłopak cię, nie wiem, będzie ograniczał, czy co?
Znaczy nie, że będzie mnie ograniczał, tylko że jeżeli jesteś w związku, to się musisz skupiać na związku, a nie w stu procentach na sobie.
Kurwa, masz dziwną definicję związku. W jaki sposób ktoś musi się skupić na związku? To w momencie, w którym...
Nie wiem, no jeżeli jesteś w związku, musisz się z tą osobą spotykać, musisz się tej osobie poświęcać czas, musisz z nią cały czas tak jakby nawiązywać kontakt, nie, nie możesz mieć jej w dupie na przykład przez dwa trzy tygodnie, tylko musisz mieć z nią
Bo...